Z drogi następnym wyjazdem po prawej stronie.
No dobra, tym razem sobie włączyłem nawigację, żeby wiedzieć, jak dojechać.
Następnie trzymaj się prawej strony na drogę E63.
Mam jeszcze 8 km do przejechania. Ograniczenie do stówy na takim elektronicznym wyświetlaczu. Ja po prostu stosuję ten elektroniczny wyświetlacz, żeby mówić ci, jakie są ograniczenia w zależności od pogody.
Zjedź z drogi następnym wyjazdem po prawej stronie.
No nie, już tutaj zjeżdżamy, dobra, okej.
Następnie trzymaj się prawej strony.
Czy tu się pas kończy? To zjeżdżamy, tak. Tak.
Trzymaj się prawej strony.
Trzymaj się prawej strony, panie Gzyms. Trzymaj się prawej. No dobra, no to tylko czy na tym wyświetlaczu nie pokazuje mi, czy to ma być tu czy tam, ale dobra, pojedziemy tutaj. No to też trochę pokazuje, jaka jest infrastruktura drogowa w Finlandii. Tu mamy trójpoziomowe skrzyżowanko. Nie wiem, czy zobaczycie. Na pewno nie zobaczycie, no trudno, no. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, że są tutaj trzy poziomy. Jesteśmy na najwyższym piętrze. W drugą stronę to tak wygląda. I takich skrzyżowaniach tych tutaj w tym jednym mieście są ze trzy przynajmniej. A jest to miasto wielkości Jeleniej Góry. Także no i ograniczenie do stówy. Także w Finlandii infrastrukturę mają przepiękną, ale coś nie dopasowywują tej infrastruktury do... Znaczy przepisów do tej infrastruktury. U nas przy takich warunkach już można by spokojnie ekspresówkę tutaj zrobić, czyli jazda 120 na godzinę zawsze. I tutaj często na takich tych jakby autostradach często są ograniczenia. No wymienię wam te, które spotykam. 50, 60, 70, 80 i 100. 9 dych nie widziałem, ale na takich drogach 5 dych. Za 3 km pewnie nie dojedziemy do tego miejsca. Znaczy wyłączę nagrywanie, zanim dojdziemy do tego miejsca, ale jest jedno takie, gdzie jest droga taka jak ta, dwa pasy rozdzielone
Przygotuj się do zjedź po prawej stronie.
i no jest do 5 dych ograniczenie do 100.
Następnie wjedź na drogę.
Ja nie kojarzę tego, znaczy nie kojarzę, ale nie rozumiem. To ci Finowie są tacy troszeczkę flegmatyczni. No i widzicie, ograniczenie do ilu? Do stówy na żółtym znaku. Znaczy to wszystkie są żółte, te ostrzegawcze, żeby się ze śniegiem nie mieszały.
Podobno takie jest wytłumaczenie. No i trochę głupio, bo jest do stówy, a Finy jedziemy z tych.
Zjedź z drogi następnym wyjazdem po prawej stronie, następnie trzymaj się prawej strony.
Aha, no tak, no bo zjeżdżamy, dobra. Dzięki pani nawigacja, gdyby nie pani, to bym zrobił więcej kilometrów. No faktycznie my zjeżdżamy na Hervantę, Kalewa i trzecią miejscowość, której nazwy nie wymienię. No i to teraz nie wyjechaliśmy jeszcze z Tampere, mimo że to tak, wiecie, jedziemy przez las.
Zjedź z drogi następnym wyjazdem po prawej stronie, następnie trzymaj się prawej strony.
No ale to jest jedno city. Wjeżdżamy na Hervantę. Jedno miasto, czy jedna aglomeracja. To już ograniczenie do 8 dych. Okej. Okej.
Trzymaj się prawej strony.
Särkänniemi. Dobrze, jedziemy na górę. No, na górę, na górę. Już tylko dwupoziomowe skrzyżowanie. Także można się szybko przedostać na dłuższą odległość tutaj w tym mieście. Jak patrzyłem na nawigację, mam trasę 11-kilometrową do pokonania w 14 minut. Czyli całkiem nieźle. O, dobrze, dotrwaliście do tego miejsca. To jest to. Ostrzeżenie o fotoradarze i ograniczenie prędkości, <laughs> to uwaga, do 50 na godzinę. Jakby ktoś miał wątpliwość, czy ktoś tutaj mieszka, dzieci biegają, na rowerach jeżdżą, nie. Znaczy tam na wprost, tam dalej tak, ale tu już nie.
Skręć w prawo za 500 metrów, następnie skręć w lewo.
Także ja teraz naginam prędkość, bo jadę 60 na godzinę, a nie 50. Czyli licznikowe 60. Tak to się jeździ po tej Finlandii. O, to jest stacja transformatorowa, cała zardzewiała. To jest ciekawy, ciekawy element stylistyczny. No i tu bardzo dużo na osiedlach, jak jest stacja transformatorowa, to często jest cała metalowa i właśnie taka zardzewiała.
Skręć w prawo, następnie skręć w lewo.
Oczywiście nie mam wątpliwości do tego, że to jest celowy zabieg, żeby one sobie zardzewiały. Ciekawie to wygląda. Że są w ten sposób uziemione, że jakby doszło do jakiegokolwiek zwarcia, to żeby prąd uciekał na ścianach, po ścianach, żeby chodził.
Trzymaj się tej drogi przez 500 metrów.
Dobra, wjechaliśmy do Hervanty.
Skręć w prawo za 400 metrów, następnie zjedź z ronda następnym wyjazdem.
Osiedla bloków z wielkiej płyty. Na przykład tam pewnie widzicie. Tam albo tu. Budują drogę z engineering katu. Chyba tu albo ta równoległa, nie jestem pewien. Sorry za wprowadzanie w błąd. No, tutaj do środowiska równa przestrzeń wycięta ze skał.
Mam nadzieję, nagram wam odcinek o Herwancie i o architekturze centrum handlowego Duo, żeby było śmiesznie.
Skręć w prawo. Następnie zjedź z ronda następnym wyjazdem.
Dobra, dziękuję, już nie chcę nawigacji. Dziękuję pani bardzo, dziękuję. Nawigacja z samochodu jeszcze aktualna na szczęście. No tutaj jeden film powiedział, że ten układ dróg, który jest teraz, to już istnieje od kilkudziesięciu lat. Te drogi są stare. Jak powiedziałem, że mam piękną infrastrukturę drogową, to kontrargument był, ale są stare i zaniedbane. No kurde, <laughs> takie zaniedbane, okej. To ja bym chciał mieć takie zaniedbane drogi jak te.
Trzymaj się tej drogi przez 600 metrów.
No zatrzymaj pani nawigacji. Dobra. Tak, a ja mam biuro tam na wprost. O, to jest tył centrum handlowego Duo. Bardzo zjawiskowe miejsce, ale w sumie nie sam budynek tego centrum handlowego. To jest ogólnie takie centrum społeczne. Tylko ta dalsza część jego jest bardzo ciekawym tworem architektonicznym, zbudowanym w latach 80. Taki modernizm, taki wręcz aż dziwaczny. Tak, a tu wjeżdżamy do Hermi. To jest taka część Herwanty, taka zaawansowana technologicznie. Niektórzy nawet odważają się nazywać to fińską Doliną Krzemową. To jest Technopolis. Tutaj podobno rodziła się Nokia. No w ogóle jest miejscowość Nokia, jest dosyć niedaleko stąd. Dobra, i tam te budynki, dużo ich, to jest tak zwana Hermia. No i są tam firmy technologiczne. Mają tam wiele firm, mają tam siedzibę. Tam jedziemy do roboty, będziemy tam tyrać i rozwijać technologię. Także na razisko.